Powody potępienia tajnych stowarzyszeń. Zagrożenie czystości religii katolickiej. Spośród przyczyn wspomnianych ciężkich zakazów i potępień wyliczonych w obecnej konstytucji, pierwsza jest taka, że do tego rodzaju stowarzyszeń i zgromadzeń przystępują ludzie z różnych religii i sekt. Już tylko z tego faktu widać, że zachodzi tu wielkie niebezpieczeństwo zagrożenia czystości religii katolickiej. Zobowiązanie do zachowania ścisłej tajemnicy. Przysięga. Drugą przyczyną jest zobowiązanie do zachowania ścisłej i nieprzeniknionej tajemnicy, pod osłoną której ukrywa się wszystko, co dzieje się w owych tajnych związkach. Do nich można odnieść słowa wypowiedziane przez Cecyliusza Natalisa, które czytamy u Minucjusza Feliksa. Rzeczy dobre lubią zawsze światło dzienne, zbrodnie przykrywają się tajemnicą. Trzecią sprawą jest przysięga, którą się potwierdza bezwzględne zachowanie owej tajemnicy, tak jakby było dozwolone komukolwiek zasłaniać się pretekstem obietnicy lub przysięgi, aby nie dopełnić obowiązku zeznań w przypadku śledztwa prowadzonego przez prawowitą władzę, aby zeznać wszystko, odpowiadając na pytania sędziów, którzy chcą wiedzieć, czy w owych tajnych związkach nie czyni się czegokolwiek, co godziłoby w państwo i prawa przysługujące religii lub władzy państwowej. Sprzeczność z obowiązującym prawem, zakaz działalności, zła sława. Czwarty powód wspomnianych potępień wynika stąd, że tego rodzaju stowarzyszenia sprzeciwiają się postanowieniom zarówno prawa cywilnego, jak i kanonicznego, skoro zgodnie z prawem cywilnym wszelkie kolegia i stowarzyszenia powstałe bez urzędowego zatwierdzenia są zabronione, jak wynika z pandektów oraz z listu 97 Pliniusza znajdującego się w Księdze Dziesiątej, w którym jest mowa o wydanym przez niego bez zgody cesarza rozporządzeniu zabraniającym działalności stowarzyszeń lub zgromadzeń, które nie znajdują akceptacji u władz. Piąta przyczyna jest taka, mianowicie w licznych regionach wspomniane stowarzyszenia zostały już zabronione przez prawo. Ostatni powód to ten, że wspomniane związki nie cieszą się zaufaniem i poparciem pobożnych i uczciwych mężów, ale raczej mają złą sławę. Wszyscy oni byli zgodni co do ich przewrotności i nieobyczajowości. Spisek masonerii przeciw religii i społeczeństwu. Już od dawna Stolica Apostolska, powiadomiona o tych zebraniach otwarcie i bez jakiegokolwiek nacisku oznajmiła, że stowarzyszenia te przygotowują spisek przeciw religii, a nawet przeciw społeczeństwu.
Od dawna wszystkich ostrzegała i zalecała, aby zabroniono działalności takich zgromadzeń. Jednak należy ubolewać, że nie zostało z pomyślnym skutkiem zrealizowane apostolskie zalecenie. Ponieważ nie starano się powstrzymywać działań tych przewrotnych ludzi, wyniknęło już to, co przewidywaliśmy, mianowicie, że ci ludzie kierowani pychą ośmielają się zakładać coraz to nowsze tajne stowarzyszenia. Wolność religijna celem działalności karbonariuszy. Ale dowodzą tego wszystkie ich książki, podręczniki, ustawy i inne materiały propagandowe, które zostały dostarczone sędziom przez tych, którzy spostrzegłszy się, że popełnili błąd, porzucili stowarzyszenie. Wszystko to dowodzi, że karbonariusze usilnie zmierzają do tego, aby zapanowała zupełna wolność wyznawania religii, aby każdy mógł opowiedzieć się za taką religią, jaką mu nakazuje sumienie i według własnego upodobania pojmował jakikolwiek obowiązek religijny, a wskutek czego postulując zupełną obojętność względem jakiejkolwiek religii, nad co nic gorszego i bardziej szkodliwego być nie może, tym bardziej jeszcze profanują mękę Jezusa Chrystusa, że wykorzystują ją do jakichś swoich rytuałów. W ten sposób na miejsce sakramentów Kościoła wprowadzili jakieś swoje świętokradcze praktyki, także dokonali aktu profanacji tajemnic wiary i wyszydzając ze stolicy apostolskiej, do której żywią jakąś szczególną nienawiść. Wzrost liczby i przewrotności działań tajnych stowarzyszeń. Najpierw zauważyliśmy, że wzrosła ich liczba wraz ze wzmożoną przewrotnością ich działań. Spośród nich zasługuje na szczególną uwagę ta, która nazywa się akademicką lub uniwersytecką, dlatego że na swoją siedzibę obrała sobie wiele uniwersytetów, która usiłuje za pośrednictwem wielu profesorów nie nauczać, ale demoralizować młodzież poprzez szerzenie nauk tej sekty. Słusznie chyba można nauki tej sekty nazwać tajemnicami bezbożności, skoro za ich pomocą namawia się do wszelkiej zbrodni. Biorąc to wszystko pod uwagę, poczytujemy sobie za obowiązek ponownie potępić te tajne sekty i to tak dalece, aby żadna z nich nie mogła chełpić się tym, że jej nasz wyrok nie dotyczy i aby pod tym pozorem naiwnych i mniej ostrożnych nie zwiodła. Dlatego za radą wielebnych naszych braci kardynałów Świętego Kościoła Rzymskiego, jak również i z naszej własnej woli, na podstawie pewnych wiadomości i po dojrzałym namyśle, zakazujemy pod takimi samymi karami, jakie były wyrażone w listach naszych poprzedników przytoczonych w tej konstytucji, działalności wszelkich tajnych stowarzyszeń, jakiejkolwiek byłyby nazwy.